Mężczyźni żyją zgodnie z rytmem dobowym. Każdy ich dzień może wyglądać dokładnie tak samo. I do takiej biologii w większości dostosowany jest współczesny, cywilizowany, korporacyjny świat, nastawiony na osiągnięcia, na rywalizację, na dążenie do celu. W takim świecie często brakuje miejsca na cykliczność, a zwłaszcza na te jej elementy bierne, na elementy wycofania, odpoczynku. Kobiety żyjące w takim świecie często nieświadomie dostosowują się do tych męskich wzorców i tym samym odcinają od swojej biologii i od głębokiej mądrości, która z niej płynie. Dokładnie to samo może dziać się w świecie sportu. Nasze treningi rzadko układane są w ten sposób, aby uszanować naszą cykliczność, ale najczęściej po to, żeby coś osiągnąć, idealną sylwetkę, większą wytrzymałość, czy też po to, żeby rywalizować z innymi. Jednak bez tego uszanowania naszej cyklicznej natury, zamiast zmierzać w kierunku większego zdrowia poprzez zbyt intensywne treningi, które nie harmonizują z danym momentem cyklu, możemy coraz bardziej rozregulowywać naszą delikatną kobiecą biologię. I tak się często dzieje. Często ćwiczymy, nie mając świadomości, w jaki sposób powinniśmy traktować nasze kobiece ciało w zależności od danej fazy cyklu. Dlatego ja dziś chciałam Wam opowiedzieć właśnie o tym, w jaki sposób możecie ćwiczyć tak, żeby uszanować Waszą biologię i zagwarantować swojemu organizmowi optymalne zdrowie i większą harmonię, a to na pewno się też przełoży na rezultaty. Przede wszystkim chciałam Was uwrażliwić, żebyście pamiętały, że wiele zaleceń zdrowotnych, zaleceń treningowych, o których się mówi, że są one tak cudowne, są zaleceniami dla mężczyzn i powstały w wyniku badań prowadzonych na mężczyznach. Z kobietami właśnie był zawsze ten problem, że badacze niechętnie testowali kobiety właśnie ze względu na ich biologię. Dlatego większość badań powstała na podstawie badań mężczyzn albo kobiet w wieku menopauzalnym, gdzie ten problem cykliczności i zmian hormonalnych po prostu nie istnieje. Ale na szczęście, jeśli się szuka, to się znajdzie. Tylko trzeba pamiętać, żeby szukać pod odpowiednim kątem, czyli pod kątem kobiecej biologii. I tak, istnieją badania na temat metabolizmu kobiet i z metaanalizy takich badań wynika, że metabolizm kobiecy też ulega cykliczności i większy jest w fazie lutealnej, czyli w drugiej połowie cyklu, niż na początku cyklu. Co Domyślam się, mogłyście zaobserwować, bo ja to już czułam od dawna. No dobrze, a teraz przejdźmy już do samego treningu, czyli do tego, jak ćwiczyć, żeby optymalnie wykorzystać naszą biologię i działać w zgodzie z nią, a nie przeciwko niej. Zacznijmy od początku, czyli od miesiączki, która jest właśnie początkiem naszego cyklu menstruacyjnego. W trakcie miesiączki poziomy naszych hormonów są stosunkowo niskie i podobnie jest z poziomem naszej energii. Osoby, które mają jakiekolwiek dolegliwości związane z miesiączką, takie jak bóle czy bardzo silne krwawienia, tym bardziej nie są skore do żadnego wysiłku i to jest okej, bo to nie jest moment, kiedy powinniśmy ćwiczyć. Jeżeli natomiast jesteście w gronie tych kobiet, tak jak na przykład ja, które nie odczuwają bólu w trakcie miesiączki i u których krwawienie też nie jest tak obfite, to mimo wszystko też nie powinnyście się forsować z ćwiczeniami, ponieważ już sama miesiączka jest dla organizmu procesem dość energochłonnym i nie ma co obciążać go innymi wydatkami. Jeśli jednak czujecie się na tyle dobrze, żeby podjąć trening, to dobrze, żeby to był raczej lekki trening, bardziej spacery, aniżeli jakieś intensywne biegi. Po miesiączce przechodzimy do fazy folikularnej. W tym momencie nasze hormony zaczynają wzrastać i jest to idealny moment, żeby podjąć bardziej intensywny trening. Rośnie wówczas nasza wytrzymałość, łatwiej też niż w fazie lutealnej, czyli późniejszej, jest budować tkankę mięśniową. Dlatego warto pozwolić sobie na dość intensywny trening cardio czy też trening siłowy. Tuż po fazie folikularnej, około 14 dnia cyklu, następuje owulacja. Jest to moment, kiedy nasze hormony są na swoich szczytach. Wysoki jest też poziom testosteronu i generalnie mamy dużo siły i energii na intensywne treningi i na takie powinniśmy sobie pozwalać. Wyższa jest też nasza temperatura, bo ona już zaczyna rosnąć, więc możemy się też intensywniej pocić. Ważne jest też, żeby pamiętać, że w tym czasie nasze ciało może być bardziej podatne na urazy i kontuzje. I właśnie to potwierdzają liczne badania. Jedno z takich badań potwierdza, że zerwanie więzadła krzyżowego u kobiet jest częstsze właśnie w tej fazie okołoowulacyjnej niż w jakiejkolwiek innej fazie. Także pamiętajmy o tym, ćwiczmy z pewną uważnością, zwłaszcza jeśli ćwiczymy intensywnie, bo na to nam pozwala nasza energia wtedy, ale też postawmy na rozgrzewkę, przygotujmy się do tych ćwiczeń lepiej niż być może byśmy to zrobiły w innej fazie. Po owulacji następuje faza lutealna, w której wahania hormonów są nieco większe. W związku z tym również taki może być poziom naszej energii, może on fluktuować. Dlatego jeśli jest on stale wysoki, to możemy wciąż ćwiczyć i to dość intensywnie. Jeśli jest niższy, to po prostu odpuśćmy sobie ćwiczenie. Natomiast w drugiej Połowie fazy lutealnej, czyli tuż przed miesiączką. Zaleca się, żeby już tak około tygodnia przed miesiączką odpuścić sobie intensywne ćwiczenia, ponieważ nasz organizm przygotowuje się już do miesiączki. Wskazane są w tym okresie takie bardziej relaksacyjne ćwiczenia, takie jak pilates, joga czy też qigong. W tradycyjnych społecznościach plemiennych kobiety na 2-3 dni przed okresem najczęściej wycofują się ze społecznego życia, z wykonywania różnych obowiązków po to, żeby skierować energię do wewnątrz i żeby przygotować się do okresu miesiączki. Dr Christine Northrup, która zajmuje się zdrowiem kobiety, tak bardzo holistycznie na nie patrzy, twierdzi, że jeśli kobiety we współczesnym świecie mogłyby na 2-3 dni przed miesiączką wycofać się z życia i mieć ten czas dla siebie, czas odpoczynku, to zniknęłyby problemy z PMS-em. Także szanujmy nasz organizm, idźmy za jego sygnałami i jeśli nasze ciało podobnie potrzebuje pewnego wycofania i zwolnienia przed miesiączką, to idźmy za tym bez żadnych wyrzutów sumienia, bo to pozwoli nam być bardziej produktywnymi w kolejnej fazie, w fazie, która na to naturalnie pozwala. Na koniec jeszcze chciałam Wam powiedzieć o takim symptomie dużej dysharmonii w kobiecym organizmie, który zwany jest pod nazwą triada sportsmenek, który obejmuje 3 symptomy, to jest zaburzenia odżywiania, brak miesiączki i osteoporoza bądź osteopenia, czyli niska gęstość kości. Te symptomy, jak sama nazwa wskazuje, mogą być wywołane przez zbyt intensywne treningi i są dość powszechne wśród sportsmenek, wśród kobiet, które bardzo intensywnie ćwiczą. Pamiętajmy, że dla optymalnego funkcjonowania kobieta, tkanka tłuszczowa u kobiet powinna wynosić nie mniej niż 20%, a te 3 symptomy, o których wspomniałam, są zaledwie takim wskaźnikiem, który pokazuje, że nasza równowaga hormonalna, nasza harmonia wewnętrzna, harmonia naszego organizmu zostały zaburzone i po pewnym dłuższym czasie może to niestety skutkować poważniejszymi problemami zdrowotnymi. Także układając swój plan treningowy, pamiętajmy o naszym cyklu menstruacyjnym, który powinien być takim elementem naszego wewnętrznego przewodnictwa. I jeśli zsynchronizujemy się z tym cyklem, przestaniemy z nim walczyć, to nasze miesiączki i nasze objawy przed miesiączką przestaną być dla nas uciążliwe. A wszystko to będzie świadczyć o tym, że żyjemy w harmonii z naszym ciałem i z naszą kobiecością. I też przejawi się to poprzez optymalną sylwetkę i lepsze zdrowie. Także zachęcam wszystkie kobiety, żeby przyjrzały się temu, czy ćwiczą w zgodzie ze swoją biologią i czy przypadkiem nie wymagają od siebie zbyt wiele w tych sytuacjach, kiedy naturalnie powinny odpuścić. Dziękuję, do zobaczenia.